Są różne sposoby na świętowanie polskiej niepodległości. Można brać udział w biegach, marszach, e, można niszczyć e, przystanki, albo można wziąć udział w rajdzie. W rajdzie niepodległości w Białymstoku. Właśnie ja tak postanowiłem świętować ten dzień. Będę jechał jako pilot e, z Karolem i postaram Wam się wszystko pokazać z punktu widzenia pilota, jak taki rajd wygląda. Ja jestem Radzio, Wy jesteście na kanale radzio Flat Out i zapraszam Was do oglądania. Trzeba zacząć od pomiaru ciśnienia i generalnie warunki są jakie są, jest dosyć zimno, około pięciu stopni, e, dosyć wilgotnie, co prawda nie pada. O, P S I, super. My jesteśmy na Extremie V R dwa, mieszanka średnia, ona powinna działać od dwudziestu stopni, więc żeby była jakakolwiek przyczepność, warto by było obniżyć ciśnienie. Wiadomo, im niższe ciśnienie, tym opona szybciej się dogrzewa, lepiej się układa, gorszy jest feeling. Ale powtórzę jeszcze raz, co mi kiedyś Peter Solberg powiedział, że e, feeling w ogóle jest nieistotny, ważna jest tylko i wyłącznie trakcja, więc trzeba się do tego dostosować. Jeżeli chodzi o ciśnienie, to ja myślę, że zejdziemy na jakieś... Zacznijmy od półtorej bara i zobaczymy, jak będzie. Wiadomo, że małe ciśnienie to też jest spore ryzyko kapcia. No, zobaczymy. Dobra, odpalaj samochód, bo mamy sześć minut do startu. Dobra, i pakujmy się do samochodu już. Niestety na rajdzie był dosyć krótki czas pomiędzy odcinkami właśnie na dojazdówkach, dlatego no, nie byłem w stanie nagrać tego odcinka tak, jak sobie wymarzyłem, czyli po prostu będziecie słuchać teraz głosu narratora. Oczywiście, jeżeli chodzi o zapoznanie na K J S-ie, to takowego nie ma. Dostajemy mapki, z których po prostu musimy przejechać trasę. Ja akurat nigdy na K J S-ach nie robiłem takiego, powiedzmy, typowo rajdowego e, opisu, ponieważ on nie do końca tam się sprawdza. Poza tym, żeby zrobić taki opis, to należałoby trasę przejechać e, i patrzeć na nią z punktu widzenia samochodu, a nie gdzieś z zewnątrz. Dlatego, tak jak widzicie teraz, ja dosyć mocno <laughs> gestykuluję, pokazuję, jak jechać. Tak naprawdę moim głównym zadaniem to jest liczenie kółek, ponieważ tor wschodzący Białystok dla mojego kierowcy jest dobrze znany we wszystkich możliwych konfiguracjach. Staram się również podpowiadać, jak dobierać tor jazdy, jak dobierać technikę, jak dobierać biegi.
Na początku mogliście zauważyć, że zaatakowaliśmy jedną z pierwszych tarek, no i to, co mówiłem wcześniej, nasza opona kompletnie nie działa w takich warunkach i odciążone tylne wewnętrzne koło spowodowało to, że auto nam się po prostu bardzo mocno poślizgnęło, więc mimo że na takim suchym asfalcie atakowanie wszystkich tarek zdecydowanie pomaga, no to w tym wypadku trzeba było je omijać, żeby zachować jak największą stabilność jazdy. Trzeba również dodać, że jechaliśmy cały czas na włączonej kontroli trakcji i były takie głosy z zewnątrz osób, które nas oglądały, że chyba coś nie działa. E, wiecie co? No, na logach takie przyspieszanie w tych warunkach, na tak szerokiej oponie, twardej oponie, rzeczywiście na kontroli trakcji wychodzi lepiej. Ale tak sobie zacząłem później analizować w domu, czy nie lepiej byłoby, żeby ta opona nam się troszkę ślizgała. Ona ślizgając by zwiększyła temperaturę i być może wtedy na którymś kółku moglibyśmy delikatnie szybciej jechać, ale to niestety wszystko wymaga testów.
I co się tutaj... Jak tam pojedziesz za tą bramę, to co później jest? Tutaj pamiętaj, że trzeba zostać przy tej prawej stronie i tutaj broń Boże zręcznego, nie kombinować do jedynki czy coś.
Czyli na dwójce.
Na dwójce, zdecydowanie. Nie wiem, czy...
Wszystko.
Myślę, że to wszystko będzie dwójką je jechane, bo nie sądzę, żebyś tu trójkę gdzieś zapiął. Więc po prostu jak wepniesz dwóję, to tak trzeba jechać już do mety. To wtedy będziesz musiał się skupić tylko i wyłącznie na kierownicy, bez ręcznego i tak dalej.
Kurwa mać, szybko jeżdżą.
No, szybko jeszcze. Więc ja wychodzę.
Co?
Ja wychodzę. Spoko?
Po krótkim omówieniu taktyki na najbliższy odcinek wyszedłem z samochodu, żeby sprawdzić ciśnienia w oponach. Po co to robiłem? Przecież na starcie sprawdzałem. Chodzi o to, że na każdy wzrost o dziesięć stopni temperatury ciśnienie w oponach rośnie o jedną dziesiątą bara. Sam odcinek, który teraz widzicie, bardzo mi przypomina takie K J S-y sprzed piętnastu lat, kiedy sam startowałem jako pilot, zaczynałem jako kierowca i rzeczywiście była tutaj taka wielka ekwilibrystyka, jezdna nazwijmy to, bo bardzo dużo kręcenia kierownicą, dużo też takich elementów zewnętrznych, w które można uderzyć, jakieś studzienki, płyty, wystające elementy ogrodzenia i tak dalej, i tak dalej. No nie ukrywajmy, nasz samochód tu się bardzo, bardzo mocno męczył. Pierwsza rzecz, że nie była tra- nie było absolutnie trakcji, druga, że silnik tutaj jest naprawdę świetny, ale niestety swoje waży, jest to żeliwne S pięćdziesiąt cztery i ten samochód w takich wolnych zakrętach, gdy nie mamy dobrej opony, jest cholernie podsterowny. I ta podsterowność była tutaj właściwie cały czas.
Na dwójce zostań i dodaj gazu po prostu. I gaz śmiało. Dobrze.
W tym momencie może warto by było również wspomnieć, czym się różni formuła K J S od Super Sprintu.
W prawo. Za mocno skręcony. I gaz śmiało.
Przede wszystkim chodzi o to, że Super Sprint jest cały w jednym miejscu, a na K J S-ach mamy dojazdówki.
I bez ręcznego. Pamiętaj o rękach. Szeroko najechane, skręcone.
Odcinki próby są umieszczone w różnych, y, miejscach miasta i musimy tam dojechać.
I gaz pod nogę. Tutaj na wychodzenie.
E, dojazdówka jest określona w książce drogowej, nie możemy jeździć jak chcemy, określony jest również czas przejazdu. E, są P K C, y, i na P K C, czyli punkt kontroli czasu, możemy wjeżdżać tylko i wyłącznie o określonej godzinie.
Kółkami w lewo. Tu uważaj, ciasno, mega ciasno, w prawo.
Nie możemy wjeżdżać wcześniej, nie możemy wjeżdżać później.
Skręcimy tam. To już będzie ostatnie kółko.
O P K C-ach powiem również na koniec, bo no, to będzie niespodzianka.
Ciasto!
I śmiało, śmiało.
Śmiało, śmiało, ciasto, goni nas jakiś mały.
Dobra, skręcaj. Śmiało, śmiało.
Mały nas dogania.
Śmiało. Ja pierdolę. Jedzą na...
W prawo teraz.
Tak, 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 w prawo teraz. I śmiało gaz, śmiało, śmiało, śmiało. Karolu, musimy, musimy się wziąć w garść, bo jest piętnaste w generalce, szesnaste już. Nie możemy tak świętować Święta Narodowego.
No tak, no ale to co, co ty chcesz zrobić?
No to supermoce trzeba uaktywnić.
<laughs> Super moce. No, zaraz uaktywnimy. Tylko zmień nam oponę na lepsze.
<laughs> Dobra. Halo.
Hej, siema.
Nowa zabawka?
Dokładnie.
Ładna, jaka ładna skrzynia biegów. Mm-hmm.
No, już taka jak powinna być, prawidłowa.
Powiew świeżości.
<laughs>
Bardzo ładnie. Na, to jest na czym? Na dyszce zrobione już.
Dziesiątka, dziesiątka.
Fajnie. I skrzynia skąd? Samsonasa? Spoko.
Pierwsze jazdy, także wiesz, uczę się, uczę.
Nie, no fajnie. Będę oglądał.
Przed chwilą widzieliście nową rajdową broń Maćka Stolarskiego. Maciek jest kierowcą z Białegostoku, który bardzo szybko jeździ na szutrach. Wcześniej Lancerem był w stanie dotrzymywać tempa autem R pięć. Ciekaw jestem, jak będzie teraz. My wracamy na kolejny przejazd toru wschodzący Białystok i chyba w tym momencie muszę wam powiedzieć, o co chodzi z tymi P K C-ami i dlaczego jest...
To tak jak rozmawialiśmy. O tak, i teraz do apeksu. I gazu więcej, gaz, gaz, gaz.
No, <laughs> dlaczego po prostu nawaliłem. Wiecie co, przed tym odcinkiem yy, Mieliśmy serwis, był P K C wyjazdowy, a następnie pięć metrów dalej był kolejny P K C, już tak jakby wjazdowy na odcinek.
Wyprostuj to wszystko.
I powiem szczerze, że już teraz w tym momencie nie wiem, co robiłem, tak czy inaczej nie zauważyłem kolejnego P K C-a. A to jest w ogóle historia na dłuższy temat, bo po raz kolejny w swoim życiu nie zauważyłem tablicy P K C-owej czy tam mety lotnej. Tak czy inaczej przejechaliśmy przez ten P K C, wjechaliśmy na start, nikt nam nie zwrócił uwagi, za, za co oczywiście nie mam pretensji, bo ja powinienem na to patrzeć. Tak czy inaczej zostaliśmy zdyskwalifikowani. Co prawda mogliśmy ukończyć rajd jako zawodnicy, no ale już w oficjalnych wynikach nas nie było.
Nie napędza się. Gaz wchodzę.
I wypuszczaj na zewnętrzną. Gaz i na zewnętrzną.
Zjeżdżamy?
Tak, będziemy zjeżdżać. I tu zaraz w prawo, w prawo, możesz zejść do dwójki. I tutaj nawrót. Ręce, ręce i gaz w podłogę. Szeroko wychodzisz, szeroko, z gazem w podłodze. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Kolejny przejazd próby Samasz i zwróćcie proszę uwagę, jak zmienia się prędkość w momencie, kiedy przesycha. Już tutaj można powiedzieć, że warunki były takie pod nasz samochód zdecydowanie i tutaj mieliśmy czas dosyć dobry w pierwszej dziesiątce już klasyfikacji generalnej, mimo tam drobnych błędów, tak jak w którymś tam momencie zobaczycie, nawet ciągałem zaręczny z prawego fotela.
Zewnętrznego.
Tak czy inaczej, to już była przyjemność.
W prawo i w lewo. Śmiało gaz. Śmiało, śmiało. I śmiało. I śmiało. Oj, trochę za daleko. Dobra, jedziesz?
Dzięki. Kurwa.
W lewo. I śmiało. Ręce.
Dobry?
Gaz. I śmiało gaz. I będziemy zjeżdżać do mety. Gaz, gaz. Fajnie. Nie wiem, czy ty zauważyłeś, ale ja ci tam na końcu ręczny podciągałem.
<laughs> Wiem, widziałem.
I dzięki temu się tam jakoś zmieściliśmy trochę.
No, no, no.
Pięć.
Ostatni odcinek będzie momentem podsumowań. Była to naprawdę bardzo udana impreza i uważam, że K J S-y w takiej formie również powinny się pojawiać, ponieważ przygotowują później zawodników do startu w wyższych ligach, kiedy rzeczywiście ważna jest współpraca z pilotem, ważne są dojazdówki, P K C i tak dalej.
Do dwójki, tu jest przyczepność. Myślę, że tak, zejdź tu do dwójki. Albo i nie.
Podsumowując nasz start, no to szkoda, że było mokro, szkoda, że nie mieliśmy innej opony, ale z drugiej strony jakbyśmy mieli, a ja bym strzelił babola na, B, na P K C-u, to byłoby to bardziej dotkliwe.
I wymuś na zewnętrzną i gazu więcej. Na zewnętrzną, na zewnętrzną. Nie hamuj mocno, tylko skręć. O tak, bardzo ładnie.
E, bardzo mi się podobała jazda Patryka Grodzkiego, który zajął trzecie miejsce w generalce. Jest to chłopak, który jeździ E trzydzieści sześć M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści i w takich trudnych warunkach rzeczywiście był w stanie walczyć z autami przednio-napędowymi, co uważam, że jest świetnym wynikiem.
Za mocno skręcone koła. Jest dobrze, jest dobrze.
Na trójce to być.
Koniecznie muszę wspomnieć o bardzo dobrym piątym wyniku Piotrka i Kasi Naliwajko jadącymi, mam nadzieję, że już dobrze Wam znaną, e, Disastrą, czyli się okazuje, że jednak da się z samochodem o starszej konstrukcji, co prawda trochę upgrade'owanej, e, o, o nowszą wiedzę, mm, zajmować dobre miejsca.
Tak, tak. I na zewnętrzną wypuść. Na zewnętrzną, na zewnętrzną bardziej.
Już na sam koniec dajcie proszę znać, czy tego typu materiały Wam się podobają. Oczywiście dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was również do obejrzenia moich innych filmów, relacji oraz e, odwiedzin mojego drugiego kanału Motolab, gdzie tam się dzieją rzeczy trochę odmienne. Opowiadam o oponach, ale również je testuję na torze, testuję różne auta. Myślę, że może to Was zainteresować.
W prawo zejść.
To co? Do zobaczenia.
Zejście do dwójki.
Cześć!
Coś tam stuka tam. Chyba stuknęliśmy oponki.
Tutaj. Ręce, ręce, odkręć.
I śmiało gaz. No coś stuka, no. Chwilami było ładnie.